Drodzy widzowie, proszę spojrzeć, to jest pierwotne drzewo brzozowe. Miejscowi tutaj z niego robili podpory do łódek, żeby lepiej się trzymały, gdyż brzoza ma bardzo wyporna kora. No tutaj bardzo wytrzymałe drzewo swoją drogą, tutaj lepsze brzozy są. Tutaj jest druga, proszę spojrzeć, bardziej dorodna. A tutaj mamy już drzewa, z których naprawdę budowali swoje łodzie, a tam jest bardziej wyrośnięte. A my właśnie na takiej owej łodzi będziemy przyrządzać sobie miejscowe danie. Mam nadzieję, że będzie podczas pieczenia czuć aromat drewna. Papryka, o proszę spojrzeć, to już taka bardziej uśnięta papryka, ale rośnie na tutejszych drzewach. No niestety już niezdatna do jedzenia. Do widzenia. Bleh.